Witajcie, moi drodzy. To trzeci film z serii poświęcony tematyce rozgrywania bitew o twierdze z silniejszymi klanami. Dzisiaj będzie mowa o kampieniu. Pojawiły się głosy i zarzuty po tamtych filmach, jak to kampa na szóstych tierach, Polacy znowu kampią i tak dalej. Zaraz do tego dojdziemy. Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, jakimi składami jedziemy na twierdzę. W takich klanach, które, w takim klanie, w którym ja gram i w których jest większość w wocie, ja bym nazwał ich takimi normalnymi klanami, no to mamy graczy o różnych kolorkach według X V M, tak? Mamy graczy zielonych, ale mamy też trochę żółtych, pomarańczowych, czasem czerwonych. Różnie to bywa. A w takiej sytuacji, jeżeli przychodzi do twierdzy, to w takim klanie koksów, no to oczywiście każdy może sobie rozprowadzając zażyczyć. Wszyscy biorą T trzy siódemki, część bierze Type sześćdziesiąt cztery albo reszta Cromwelle i jedziemy, tak? Natomiast w takim klanie normalnym ja uważam, że najbardziej skuteczne jest, jeżeli każdy jedzie tym czołgiem, na którym czuje się najlepiej, tak? Którym zrobi najlepszy wynik. Bo co z tego, że każemy wszystkim jeździć lightami i medami, jeżeli oni się na danym czołgu źle czują, nie czują tego czołgu, nie mają go wyperkowanego, nie wiedzą, jak nim grać, <laughs> to nie przyniesie efektu. A Amorak na, na marginesie. Zobaczmy, co będzie dalej. A, więc w momencie, kiedy dajemy ludziom możliwość jeżdżenia tymi czołgami, które mają najlepiej wyekspione, na których się najlepiej czują, no to trzeba dostosować, oj, drugi raz Armorak, do, do odpowiedniej e, <laughs> taktykę pod odpowiedni zestaw czołgu. E, na chwilkę chciałbym tylko skomentować te dwa amoraki, które miały miejsce. Często jest tak, że gdy gracie z silniejszymi klanami, no to sypią się amoraki, po prostu zniszczenia i tak dalej. No i ludzie zaczynają pisać, o, to na pewno cheaterzy, oszuści, mają autoaimy, które celują w weak spoty i tak dalej. E, niekoniecznie. Pamiętajcie, że jak gracie z takim dobrym klanem, to są zawodnicy, którzy mają często dużą ilość bitew rozegranych na tych czołgach, mają je wyperkowane. E, mogą mieć na przykład perk sniper na celowniczym. Ten perk zwiększa szanse na zadanie uszkodzeń załodze i uszkodzenie modułów. Mają pewnie braterstwo broni. Generalnie, no a poza tym dobrzy gracze też wiedzą, gdzie celować. Nie, nie zakładajmy zawsze, że gramy z oszustami, bo padniemy w jakąś tam paranoję, nie mamy szansy tego sprawdzić. A już jakieś tam odgryzanie się na czacie i odpisywanie w chwili, kiedy przegrywamy, no to jest już po prostu żałosne. To Uważam, że nie powinno się tego robić, tak? Zostawmy, dajmy czas, niech Wargaming może kiedyś zrobi coś z tymi cheatami. Natomiast nie zakładajmy zawsze, że fioletowi gracze oszukują i że te najlepsze klany oszukują. Okej, ale wracając do kampienia, czyli mamy skład taki, jaki mamy i musimy pod to grać. Jeżeli mamy skład ciężki albo ciężko średni, a, a przeciwnicy mają skład lekki, to co się stanie, jeżeli gdzieś pojedziemy? Rozdzielimy siły, tak? Jeżeli na tej mapie pojechalibyśmy na przykład ciężkimi na przepychacz, no to zanim by tam dojechali, z dołu by wyskoczyły już na naszego kapa ich lighty. Najpierw rozwaliłyby nasze średnie czołgi, czy to co jest tutaj w okolicy, a później spokojnie by rozwaliły czołgi ciężkie. Ale chyba nie o to chodzi nam, żeby przegrywać, prawda? Chodzi o to, żeby grę wygrać. Musimy wykorzystać te atuty, które mamy i to jest tak, jeżeli ktoś będzie mówił, że wygrana jest jakimś, nie wiem, niehonorowa, w złym stylu, czy że jakaś kamperska i tak dalej, to mi przypomina taką sytuację z filmami. Często hollywoodzkie produkcje się tym charakteryzują, że mamy dwóch przeciwników, którzy są, walczą, jeden ma pistolet, drugi nie, więc ten, który ma pistolet, odrzuca pistolet i naparza się na pięści, tak, albo odrzuca nóż czy miecz, żeby walczyć honorowo. Oczywiście nie ma to kompletnie nic wspólnego z prawdziwym życiem. W prawdziwym życiu, jeżeli ktoś chce wam zrobić krzywdę, mm, zagrożone jest wasze zdrowie albo wasze życie, to e, nie ma czegoś takiego jak walka honorowa, jak, jak, jak... Pamiętajcie, wy się musicie bronić, ktoś chce was zabić, zamordować, musicie użyć wszelkich środków, które macie, aby go powstrzymać. Jeżeli macie pistolet, ale przeciwnik nie używacie pistoletu, noża, krzesła, cokolwiek macie pod ręką. I podobnie, i podobnie jest tutaj. Musimy wykorzystać te mm, przewagi, które mamy. Jeżeli mamy przewagę H P, mm, ale jesteśmy ślepi, nie pojedziemy rushem gdzieś na dół, bo po pierwsze przeciwnicy ale i tak zawsze nas wcześniej wypatrzą niż my ich. Mm, wcześniej zabiją z dystansu za free, będą, będą pestki w nas ładować i wygrają. Jeżeli rozdzielimy siły, tak samo. E, identyczna sytuacja. Mm, więc e, najlepsza strategia, na, jeżeli walczymy z lekkim składem, to trzymać się w miarę w kupie. Mm, skampić się, wykorzystać teren do gry na hulldowna chociażby, jeżeli mamy taką możliwość, takie czołgi. Generalnie e, nie rozdzielajmy sił, mm, nie jedźmy nigdzie na pałę, mm, nie próbujmy walczyć z pushem kontra pushem, bo nie jesteśmy jeszcze koksami, to będzie kiedyś, tak, w przyszłości możliwe, ale tak sobie na pewno z takimi klanami nie, po, nie poradzimy. Poradzimy sobie spokojną, Spokojną, może czasami nudną, ale taką konsekwentną grą, gdzie staramy się, żeby, ponieważ oni mają lepszy zasięg widzenia, to niech oni przyjadą do nas, żebyśmy strzelali się na blisko. Hmm. Ponieważ mamy twardsze czołgi i więcej H P, więc staramy się, żeby te wymiany były w miarę pestka za pestkę, bo wtedy wygramy. Hmm. Nie gonimy za lightami, bo ich nie dogonimy czołgami ciężkimi. Hmm. Tutaj ta bitwa już powoli zmierza ku końcowi. Pozostał jeden, jeden light po stronie drużyny przeciwników. My tutaj mamy jeszcze Oja i Shermana. Też nie jest demonem prędkości. Oj powoli zmierza w stronę kapa przeciwników, a Sherman pilnuje, żeby nie doszło do sytuacji, gdy ten light wjeżdża na naszego kapa i zaczyna kapować, zanim Oj zacznie kapować tamtą bazę, bo wtedy możliwe, że koledzy nie zdążyliby ani dojechać na kapa przeciwników, ani wrócić się, żeby zdekapować. A tak więc wracając do, wracając do tematu kampienia. Jeżeli ktoś wam pisze na czacie, że o, kamperzy, coś i tak dalej, co to oznacza? To oznacza, że wybraliście bardzo dobrą strategię dla waszej drużyny, ponieważ to nie wy macie grać pod drużynę przeciwnika, tylko wy gracie pod siebie. Do, e, dopasowujecie styl gry do takiego, który wam daje największą sytuację. Oczywiście przeciwnicy będą przeszczęśliwi, jak rozdzielicie swoje siły, jak pojedziecie, jak nie kampicie, bo po prostu łatwiej was wbiją. I o tym, o to chodzi, żeby wygrać, tak, tą bitwę. Eee, nie ma tu znaczenia styl, tak? Ważne jest to, żeby, żeby, żeby było zwycięstwo. Wy też macie cel, aby osiągnąć zwycięstwo w tej bitwie, więc gracie pod siebie. Nie dajcie sobie więc mówić nigdy, że, że jesteście jakimiś gorszymi kamperami, tak? Bo wy po prostu przyjęliście taką strategię, która zapewnia wam wygraną. Oczywiście ktoś powie, czołgi mają kółka, tak? Po to, żeby jeździć. No tak, tak, oczywiście, ale to w sytuacji, jeżeli byśmy mieli ciężki skład kontra ciężki skład na przykład, wtedy możemy jechać w konkretne miejsce, naparzać się i tak dalej, wymieniać pestkami, ale nie na Boga, nie wtedy, gdy walczycie ciężkim składem przeciwko składowi złożonemu z lightów. Hmm. I tak jak mówię, na wszystko przyjdzie czas. Przyjdzie czas, kiedy wy też w waszym klanie będziecie jeździć lightami, będziecie trenować sobie pusze i tak dalej. Zresztą na marginesie, jak jest najlepiej zacząć trenować właśnie takie szybkie pusze i szybkie atakowanie jazdę lightami? Oczywiście wtedy, <laughs> kiedy walczycie z graczami słabszymi od was. Wy w takiej sytuacji, jak walczycie w ta, na twierdzy z silniejszymi przeciwnikami, Macie kolejny atut taki, że przeciwnicy czują się bardzo pewnie, tak? Mm, dlatego też, tak jak pisałem w poprzednim odcinku, tak jak mówiłem, puszują na was, ponieważ y, uważają, że wjadą, zrobią zamieszanie, wy poczujecie się zdominowani, no i spokojnie was, y, was rozniosą, tak? Dlatego taka spokojna gra, e, która zderza się z ich taktyką i odbiera im pewność siebie, wytrąca ich z równowagi, tak? E, w tym momencie przewaga psychologiczna jest po waszej stronie. Hmm, nie są nawykli do takiej sytuacji, kiedy, kiedy coś takiego się dzieje. Hmm. I to jest kolejny wasz atut, czyli pamiętajcie, wykorzystywanie wszystkich atutów, które, które macie pod ręką. Ok, co się dzieje teraz w tej bitwie? Tu już jest końcówka. Oj zaczął kapować, w związku z czym Sherman też zaczyna się, będzie się pewnie kierował za chwilę w tamtą stronę. Light prawdopodobnie jedzie już na swojego kapa, aby dekapować. To jedyne wyjście w tej sytuacji dla niego. Nie zdąży tego skapować sam. Jedyne wyjście to zbić kapa, załatwić najpierw sprawę z Ojem, a później z Shermanem. Sherman powoli, powoli również zmierza, aby dołączyć teraz do przeciwnika. No i zobaczymy, co będzie dalej. Bardzo ciekaw jestem waszych komentarzy pod tym filmem, zwłaszcza komentarze osób, które są, tak jak mówię, no grają w takich klanach, jakich jest większość w wocie, tak? Nie tych zrzeszających same unikumy, tak, czy graczy tam niebieskich, tylko takich, gdzie mamy różny skład, różny, różne osoby trafiają się na twierdzę i trzeba sobie zawsze poradzić w jakiejś sytuacji. Zobaczmy, jak wygląda to z perspektywy Oja. Tutaj Light przejeżdża. Bardzo dobrze, że Oj obraca nie tylko wieżę, ale i gąsienicę. No i pozamiatane. I tak właśnie można rozpykać każdy taki atak lightów. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów na tym kanale. No i nie zapominajcie o łapkach w górę, jeśli się Wam podobało.